Gotowy na dzisiejszą misję? Jak zawsze, Jason. Dobra, mamy dziś dużo do zrobienia. Chodźmy. Dobra. Wow, Jason, co stało się z naszym samochodem? Jaki uwalony! Wygląda jak śmieciarka. I też tak śmierdzi! Zajrzę do środka, może czysty w środku. Sprawdźmy to. <gasps> Nie pachnie dobrze. Zdecydowanie powinniśmy kupić nowy samochód. Dobra, Jason, po prostu użyjemy go. Uruchomię silnik. Nie odpala, Jason. Samochód nie odpala. Dokładnie, potrzebujemy nowego. No ale nie wiem, czy mamy wystarczająco dużo kasy. Dobra, sprawdzę. Halo?
Halo?
Halo, potrzebujemy dwóch super samochodów.
Jedno?
Halo, nie, nie, dwa.
Okej.
Dziękuję. Powiedziałeś dwa samochody? Potrzebujemy tylko jednego. Nie martw się, Alex. Dobra. Wow, to są te samochody, Jason? Tak, to te. <laughs> Mój ulubiony. Ty pomarańczowy, ja czerwony. Dobra, pomarańczowy. Jedziemy! Wow! Pomarańczowy McLaren wygląda tak fajnie. Wiem, fajny.
O, ha? Daj mi to. Uuu, <laughs> widziałeś to?
Tak, to naprawdę fajne ptaki.
Tam są naprawdę super ptaki. Ptaki? Ja nie mówię o ptakach. Samochód. O, samochód. Po jednym dla każdego z nas.
Tak!
Chodź. Tak.
Dobra, pokażę wam samochód. Cały czerwony. Bagażnik. Tutaj. Tędy otwieramy. Podnoszą się. Najszybszy samochód detektywistyczny ever. Uwielbiam to auto, jest fajne, mam klucz. Otwieram. Ha! Najszybszy samochód policyjny ever. Otwieram drzwi, o, idą do góry. Haha, wsiadam do środka. Yeah. O, wow. No nie wiem, fajny, lepszy niż stary samochód na pewno. Każda misja, nikt nam nie ucieknie. Tak, haha. Co się dzieje?
Co się dzieje? Nie, czekaj. Ciągle tam są.
Dobrze, detektywie Jason. Dobra robota. Dobra robota, Alex. Świętujemy tortem? Dobra, jemy ciasto, świętujemy.
Aha, idą do środka.
Tak, chodźmy!
Tak, chodźmy tam. Juhu!
Nie mogę się doczekać świętowania! Tak, Jason, będziemy świętować. I będziemy świętować, że ho, ho, ciasto!
Wow! Łyżka, ready?
Tak, jestem!
Jemy! Fajne, nie?
Niesamowite!
Widziałeś ich?
Tak. Są w środku.
Musimy ich obserwować. Nie możesz tam wrócić. Ja to wezmę, okej?
Nie, wezmę to.
Nie, ja to wezmę. Nie, ja to wezmę.
chcę to.
Nie, ja to
Nie, wezmę. Ja chcę,
Jestem pomarańczowa. Nie, ja to wezmę.
W końcu otworzyłem to auto.
Dobrze, wezmę Muszę stąd spadać i to szybko. O! Do zobaczenia Nigdy.
Narka, frajerzy!
Szybko, zanim policjanci przyjdą.
Jason, będziemy się świetnie bawić tym nowym McLarenem. Ha.
Czekaj, kto pilnuje naszego McLarena?
No, kto? O, a. Dobra, chodźmy do auta. Gdzie one są? Nie, nie! Nigdy ich nie złapiemy.
Wydaliśmy całą kasę.
No dobra, nie ma, nie ma. Uwielbiam McLarena.
Czekaj, wiesz co? Nie martw się, Alex. Ścigniemy ich hulajnogami.
Hulajnogami? Dobra, zróbmy to. Dawaj, Jason. Szybko!
Zrobiliśmy to! Tak!
No i mamy dwa piękne autka.
Tak, zrobiliśmy to.
Jason, stój, stój, stój. Stój.
Tak, tak, tak!
Mają nasze McLareny. Tam są.
Masz rację, Alex. Łapmy ich.
Jason, najpierw wolno, potem łapiemy ich. Dalej. Teraz!
Idą po nas. Ciii.
O, mamy cię! Mamy cię! Jedziesz z nami. Nie uciekniesz naszym McLarenem.
Tak, mamy cię. Idziesz z nami.
Przepraszam za zabranie McLarena.
Przepraszam, że wziąłem McLarena.
Jason, gdzie jest druga dziewczyna?
Nie wiem, gdzie ona jest.
Bye, bye!
O, odjeżdża, nie! Uciekła.
Co teraz zrobimy?
Nie wiem.
Poczekaj. Czerwony?
No tak, zadamy ci pytanie.
Gdzie pojechała?
Tak, powiedz nam, dokąd jedzie.
Nie mam pojęcia!
Nie mam pojęcia.
Jeśli nam nie powiesz, aresztujemy cię.
Pewnie pojechała do parku.
Prawdopodobnie do lokalnego parku.
Lubi parki.
Ona lubi parki.
Dobra, jedziemy.
Tak, uciekłam. Czas na rozejrzenie się. Pozwólcie, że zadzwonię do Sary.
Zadzwonię do Sary.
Mam telefon. Halo? Sara, gdzie jesteś?
Sara, gdzie jesteś?
Jestem w parku.
Sara, musisz się poddać.
Sara, musisz uciekać. Nigdy, przenigdy. Detektywi wiedzą, gdzie jesteś.
Detektywi wiedzą, gdzie jesteś, złapią cię.
Pojechali cię złapać. Ukryję się. Twój wybór.
Cóż, to twój wybór.
Patrz, Jason. McLaren.
A więc tu jest.
Tak, musi być bardzo blisko. Złapmy ją.
Chodźmy.
Dawaj, dawaj.
Szybko, szybko.
O nie, detektywi Jason i Alex przyjechali do parku. Muszę znaleźć jakąś kryjówkę.
Jason, gdzie ona może być?
Myślę, że na placu zabaw.
Myślę, że się ukrywa. Dobrze, musimy ich poszukać.
Tak, do dzieła, Alex.
Gdzie pójdę? Ta droga wygląda najlepiej.
Hej, Jason, może tędy?
Chodźmy tam.
Dobra.
Jestem najlepsza, nikt mnie nie złapie. O, gdzie są detektywi? O, są bardzo blisko. O nie, muszę się ukryć.
Słyszałeś coś, Jason?
Nie, nie słyszałem.
Wydawało mi się, że coś słyszałem. Gdzie jej szukać?
Myślę, że poszukujmy w innym miejscu.
Tam? Dobra.
O, o.
No dobrze, musimy ją znaleźć.
Myślę, że powinna być blisko. Powinna być blisko!
Czuję mrowienie.
Poczekaj chwilę.
Słyszałeś to?
Nie!
Tu jesteś! Ej, chodź tutaj! Chodź tu! Chodź tutaj!
Nie!
Stój, stój!
Chodź tutaj!
Policja!
Łapią Jason!
Stój, policja!
Łapią Jason!
Stój, policja!
Dawaj! Łapać
Stój!
Nie złapiecie mnie.
ją! Łapią Jason! Łapią Jason!
Nie, nie pójdę tam. Nie.
Co?
Czemu mnie złapaliście?
Sara, najważniejsza jest uczciwość.
Sara, teraz najważniejsza rzecz. Oddaj auto z powrotem.
Teraz oddaj kluczyki.
No, dobra robota.
Dobrze, oddam to auto policjantom.
Dobrze, kluczyk.
Dobrze.
Tym razem ci odpuszczę. Ostatni raz.
Oboje możecie iść. Wracamy do pracy McLarenem. Ha.
No to narka. Pa, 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 pa.
Pa, pa. Już nigdy nie zrobimy nic złego.
Dobrze, Jason, dobra robota. Została nam jeszcze jedna rzecz do zrobienia.
Co?
Wyścig McLarenem!
Tak!
Jestem detektyw Alex.
Jestem detektyw Jason.
Jesteśmy najlepszymi detektywami.
Jesteśmy najlepszymi detektywami.
Detektywi! Muszę być ostrożna.
Alex, chcę siedzieć po tej stronie.
Nie, ja siedzę po tej stronie, Jason.
Dobra, papier, kamień, nożyce.
Dobra zmiana.
Tak.
Piękne auto. 1, 2 i 3.
Co to pani robi? Jason, łapmy ją, chodź!
Spadam stąd.
Szybko, szybko, szybko!
Jest za szybka, Alex.
Chodźmy do korwety, chodź! O nie!
O nie, koło odpadło, Alex.
Spójrzcie, co się stało z ich kołami.
O nie! Złapmy koło! Gdzie to koło, Jason?
Nie wiem. Może rozdzielmy się. Ty tam, a ja tu.
Dobra.
Może jest tu. Nie.
Gdzie jest to koło? Muszę je szybko znaleźć.
Nie wiem, gdzie ono jest. Może Alex je znalazł. Sprawdzę.
Może Jason znalazł. Wracam. Znalazłeś koło?
Nie, a ty znalazłeś?
Nie, ale mam pomysł. Mamy drony! Chodź!
Tak.
Tak. Tak. Haha, czas na naprawę. Haha, naprawione. Czas ruszyć tym pięknym autem. Jest takie piękne. Pa, pa. Zaczynamy. Tak.
Dobra, wypuśćmy drony!
Tak.
Czas na lot! O! O! Stój, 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 stój!
Stój, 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 stój!
Zabrała furę, Jason!
Nie martw się, złapiemy ją dronami!
Dobry pomysł, dawaj. Słuchaj, musimy ją znaleźć.
Musisz ją znaleźć tak samo.
Obcy obiekt zidentyfikowany.
Zawsze chciałam przyjechać na ten plac zabaw samochodem. Tak się cieszę. Hej! Czy to dron? Mam nadzieję, że nie detektywów.
Alex chyba poszła bawić się w parku. Idziemy tam już!
Chodźmy.
Tu jest Alex. Złapmy ją.
Chodź.
Tak.
Co za piękny dzień.
Mamy cię!
Nie!
Idziesz do więzienia.
Dlaczego?
Bo zabrałaś nasz samochód!
Chciałam przyjechać na plac zabaw.
To nie ma znaczenia. Do więzienia!
Dzięki za oglądanie, kochani. Widzimy się w następnym filmie. Pa! I subskrybujcie. Dzięki, ziomki. Cześć, na razie.